Wokół domu. W ciągu zimy na bezlistnych drzewach i krzewach widać tylko pąki, tak charakterystyczne dla poszczególnych gatunków i odmian. Tylko drzewa szpilkowe nie zmieniły zupełnie swojego wyglądu. Barwne owoce pozostały na niewielu krzewach. Ciągle widać duże białe jagody śnieguliczki, drobne czerwone owocki na niektórych berberysach i irgach, pomarańczowe owoce na gałęziach rokitnika. W ziemi pozostały kłącza i cebule wieloletnich roślin ozdobnych, jak tulipany, narcyzy, kosaćce, lilie, floksy trwałe, piwonie, maki zimujące, malwy i wiele innych. Natomiast bulwy innych, mniej odpornych na nasze zimy roślin, jak na przykład dalii czy mieczyków, zostały wykopane przed zimą. Róże i inne wrażliwe na mrozy krzewy zostały okryte słomą. Trawniki, jeśli nawet nie przysypał ich śnieg, stoją zrudziałe.